Dobry, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja jak zwykle z mojego pokoju, bo tutaj mi się najbardziej komfortowo nagrywa. Także zaczynamy kolejnego vloga. Ja znów jestem przygotowana do pracy, ja idę na kolejną nockę. Znaczy mam nadzieję, że tym razem <laughs> mi się uda wejść do mojej pracy. Także dzisiaj lecę do roboty na godzinę 22, czyli znowu zaczynamy nocki. A ja za ciosem lecę z siódmym vlogiem na moim kanale, a trzecim z rzędu. Także zobaczymy, jak długo pociągnę tego vloga, czy będzie on z kilku dni, czy z jednego, czy z dwóch dni. Zobaczymy, bo oczywiście ja łączę vlogi po to, aby było coś w miarę ciekawego, bądź coś do opowiadania, bo dla mnie te vlogi to jest taka forma gadania, podcastu nie, ale takiego, wiecie, po prostu luźnej gadki, bo po prostu myślę, że to jest fajna taka z wami taka fajna forma nawiązania kontaktu, bo oprócz, wiecie, filmów stacjonarnych, jedynie jak jakiś makijaż robię, to gadam, a ostatnio makijaży bardzo mało jest i za to was przepraszam, ale nie mam jakoś takiej weny, żeby się malować do kamery. Choć będę coś tam, coś nie coś nagrywać na dniach, bo też muszę sobie przygotować parę filmów na nadchodzące miesiące, bo wiecie, też muszę i do pracy chodzić, to po pierwsze, a po drugie też muszę jakoś tego vlogmasa, znaczy tego vlogmasa mówię, bo grudzień jest vlogmasowy, tak, dla wielu twórców, dla mnie nie, ale też chcę kilka filmów przygotować takich pod kątem świąt czy coś i no też je chcę ponagrywać wcześniej, żeby były na kanale już powoli, wiecie, publikowane czy coś, żeby je montować w miarę możliwości i je wrzucać. No, troszkę z wyprzedzeniem, <laughs> bo to jeszcze 2 miesiące, ale mam plany na te święta, także wiecie, też bym chciała, żeby te filmiki wyglądały w miarę fajnie. Nie mówię o aspektach tła, <laughs> ale o aspekcie takim, żeby coś wam fajnego, ciekawego pokazać, bo mam pomysł na filmy. Właśnie będę zamawiała parę rzeczy pod kątem vlogmasa, no dalej vlogmas, pod kątem grudnia. Też będę wam chciała pokazać prezenty dla rodziny, co dla nich Będę kupować, bo właśnie będę już powoli kompletować prezenty, bo to się tak wydaje, ale wiecie, jakbym nawet tylko dwie stówki dla kogoś przeznaczyła, to i tak trzeba wymyślić, co by dla tej osoby przekazać, co nie, co podarować czy coś. No, także troszeczkę jednak mam planów pod kątem świąt. Nic, kochani, ja idę sobie coś zjeść, ogarnąć się do końca, muszę sobie chyba przeprostować włosy, zobaczymy. I idę jeszcze sobie posiedzieć z rodzicami jakąś mam godzinkę, także lecę. A z wami się witam serdecznie i zapraszam do vloga.
Witam Was w kolejnym dniu vloga. Słuchajcie, znowu idę do pracy. <laughs> Tak wpuścili mnie bez problemu. I przyszłam do pracy i mi zmienili stanowisko i w ogóle linię i mam nowego kierownika i mam nową brygadzistkę, także fajnie, bo mam coś nowego i nawet się cieszę, bo tylko że więcej pracy tam jest, no bo to jest na linii i tam dużo, dużo więcej trzeba pracować, ale wiecie co, mam takie stanowisko, że się napracuję, ale nie zmęczę. Także mega fajnie, także nice. To jest jedno. Pomalowałam się i dostałam pytanie, czy zużyję ten ciemny cień z palety Wrzosowisko. Tak, bo mam na niego taki patent, że daję go pod ten brokatowy cień z Stars from the Stars. Daję go ten i później właśnie na to ten brokat i to wygląda mega, mega mocno. Także super. I co? Boże, u nas jest tak straszna pogoda. Cały dzień pada. W ogóle było, jak ja przyszłam, to było tak pochmurno, tak szaro i w ogóle. Zasnęłam bez problemu, ale wstałam i mnie tak okropnie boli głowa. Tak mnie głowa boli, że mam ją rozsadzić. Naprawdę zmęczona dalej jestem, taka, wiecie, przymulona. I ja mówię sobie, no kurde, no tragedia. Wszystko naraz, wszystko jakoś i te choroby, nie choroby, głowa teraz mnie boli, okresy, nie okresy i tragedia. Wolałabym, żeby już to wszystko minęło, dlatego nie lubię jesieni. No, głowa mnie strasznie właśnie w jesień boli. Tak, wiecie, te skronie, tu całe czoło, tak jakby, wiecie, no, okropnie. Muszę wziąć jakąś tabletkę, chociaż ja jestem antytabletkowa praktycznie. Nie lubię brać jakichś tam tabletek bez sensu. Chyba że na przykład mnie brzuch boli, ząb boli, to wtedy biorę jakąś tam, jakąś tabletkę. No, żeby, wiecie, jakoś zareagować na ten ból głowy. Czy coś. Masakra. Masakra. Naprawdę jestem taka zmęczona. Tak bym poszła spać. Ale nie mogę, no bo idę zaraz do tej roboty. No za godzinę muszę prawie wyjść. Mogłam jeszcze, wiecie, zamiast się malować, albo się tylko podmalować i iść spać jeszcze. Bo ja tak czasami robię, że jeszcze tak leżę sobie na plecach i jeszcze sobie drzemam. Na przykład godzinkę. No a tym razem tego nie zrobiłam, a żałuję. Może w autobusie mi się uda troszkę zasnąć. Jadę jednak 20 minut, to zawsze jest 20 minut, wiecie, drzemania. Tylko żeby nie było gorzej, albo żebym nie zaspała. By było ciekawie. <laughs> Bo bym i tak i tak jechała swoim autobusem, nie? Do domu w razie W. No, ale tragedia. Naprawdę jestem taka zmęczona. No ale spoko. Zostały mi dwie nocki. Ta dzisiejsza, bo dzisiaj jest środa, czyli z środy na czwartek i z czwartku na piątek i do domu. I już znowu wam mam wolne. Także dużo się nie napracowałam w tym tygodniu. No ale wiecie, to zmęczenie jest bardziej przez tą pogodę, a nie przez pracę. No, także tak. Nic, idę, uciekam, idę się ogarnąć, może jeszcze sobie napiję czegoś, jakąś wodę wypiję, może właśnie woda też mi dużo pomaga. Woda działa na mnie jak taki energetyk albo kawa, nie? Naprawdę tak pobudza fajnie. No. Dobra, nic, lecę. Witam Was w kolejnym dniu. Ja już ogarnięta, jest koło 4 rano i zaraz idę do pracy. Znowu. <laughs> A kiedy ja mam się odzywać, jak nie przed pracą? No. Cały weekend przespałam. Naprawdę miałam takie jakby, nie wiem, zepsutą energię i spałam w sumie od rana do wieczora. W nocy troszkę posiedziałam i znowu potem spałam. Naprawdę miałam takie wyczerpane baterie po prostu. I musiałam je naładować spaniem. W niedzielę, czyli 6 października, bo wam powiem, jaka jest data, bo mniej więcej ja wam gdzieś to puszczę dalej w jakoś, nie wiem, w połowie października. No i wiecie, no właśnie w tą niedzielę tak no nie umiałam zasnąć. Zasnęłam dopiero około 8, wstałam o 16. Poszłam zjeść obiad, umyłam włosy. No, umyłam włosy i poszłam dalej spać i wstałam koło 1 w nocy. Także wyspana jestem, oczy jak 5 złotych. <laughs> Wstałam, poszłam po jakieś wodę.
Wzięłam sobie coś do jedzenia i jadłam i teraz się ogarnęłam, pomalowałam. Mówię, nie będę zwlekać, tylko się ogarnę i mam teraz trochę czasu dla siebie. Idę powyciągać parę kosmetyków, bo mi się pokończyło i korektor mi się skończył. I skończył mi się krem do twarzy na dzień. Także idę to powyciągać. Muszę się tam dostać do tych moich produktów. Też sobie wyciągnę od razu i korektor, chociaż wyciągnęłam sobie, bo ja mam tą szufladkę, te szufladki, ten organizer. Daję sobie zawsze tam takie kosmetyki, które chcę jako następne zużyć. No i dałam sobie ten korektor. On jest trochę ciemny, bo to jest odcień 02A Light Vanilla, ale chcę też sobie dać jakiś w pędzelku czy w aplikatorze, bo ten będzie niewygodny troszkę, ale chcę go też zużyć, bo już go mam dosyć długo. No i chcę sobie wyciągnąć jakiś, nie wiem, na przykład z Lovely, bo już dawno z Lovely nie używałam. A u mnie korektory dosyć tak idą, z 2 miesiące idzie mi jeden korektor. Także żaden problem. No, także tak. Nic, odezwałam się do Was, żeby było i widzimy się później.
Słuchajcie, jestem w lesie i przyszłam sobie na grzyby, bo mam ochotę na sos taki grzybowy, więc mama mówi, to idź do lasu, <laughs> idź pozbieraj, bo wszyscy tak robią te smaka na te grzyby, że mówię, pójdę, zobaczę, co tu jest. Czy będę miała szczęście? Tego nie wiem. Trochę się sobie tutaj poprzechadzam. Tu jest, ale to jest... O, kania to jest, co nie? Ja się na kaniach nie znam, dlatego nie zbieram takich grzybów. Wiem, że one muszą mieć taki czarny łepek i w ogóle, ale takich nie zbieram, bo mówię, nie chcę nikogo otruć. Siebie, mamy, czy kogokolwiek. Pójdę tam potem, jak przejdę sobie po tym kawałku, bo tutaj jest dużo tego lasu w miarę. Ale jak ja bym wam pokazała, ja bym miała zdjęcia sprzed 7 lat, dajmy na to. No dobra, przesadziłam, ale tak z 3, no to i tak mamy mało lasu. Niestety jest bardzo wycinany. Jedynie co tutaj znajduję, to śmieci jak na razie. I po piwie przede wszystkim. No, grzyby bez piwa. O, ile to jest takich dziwnych grzybków. To nie są jadalne raczej, ale tego jest mnóstwo. No, będę musiała iść na tamtą stronę, bo wiem, że ludzie tutaj też chodzą. Ciekawe, czy coś znajdę.
Ale jak będę tak nagrywać i spacerować, przepraszam, bo wyszłam na zimno, nie? Jeżeli będę tak nagrywać i spacerować, tam chyba widzę grzybka, także będę musiała tam jakoś wejść, <laughs> którąś stroną. Dużo jest właśnie grzybów koło czego? Koło paproci, mama mi mówiła. Także zobaczymy. No i oczywiście chyba koło muchomorów, nie? Jak są muchomory. Nie, no najgorsze jest to, że teraz wiecie, jesień i liście spadają. A w lasach to w ogóle jest tragedia. Idę w takie miejsce, jak byłam dzieckiem, dzieckiem młodsza troszkę, nie dzieckiem, to też tu chodziłam. Chociaż się boję, <laughs> ale idę. Dobra, idę się na chwilę tutaj poprzechadzać i jak coś, to do was wrócę. Powiem wam, kochani, chodzę po tym lesie pół godziny, jak na razie. <laughs> I nic nie mam. Tragedia. Nawet się schylam, <laughs> żeby zobaczyć, czy to jest grzyb, czy nie grzyb. No najgorsze jest to, że te liście czasami przypominają grzyby. A to nie grzyb, tylko liść. Teraz poszłam na taki boczny las, takim boczkiem. Też często jest na takich bokach sporo grzybów, a tu dupa. Jedynie jakieś trujące są te grzyby, takie te purchawki, czy jak to tam się nazywa. Ten pył taki z nich strzela. Ja byłam dzieckiem, to zawsze deptałam, nie wiem czemu. No. A teraz nawet bym się nie pokusiła, <laughs> chociaż czasami to aż się prosi, jak są takie ogromne. Ale tego nie deptam, bo to jednak zwierzątka sobie chyba tam jedzą. Nie wiem, czy to akurat jedzą, ale to jest dla też dzikusków, żeby sobie pojadły. Tu jest grzyb, ale jest trujący, ja już to widzę. Ja nie muszę nawet się schylać, bo ja to widzę, <laughs> że to trujak. Był na początku taki ładny grzybek, ale obgryziony cały od zwierzyny. No i nie brałam go, wiadomo. Bo zwierzęta też muszą coś zjeść sobie. No, wiadomo, żebym go mogła sobie odkroić, ten zgryzony. Ale no nie. Nie wiem, co to wyje, czy pies, czy jakiś wilki, raczej nie. <laughs> Nie w tych lasach. Boże, jakie ja mam zaparowane okulary. Nice.
<sighs> Nie wiem, czy tutaj idzie zejść tą drogą, bo nie pamiętam. Chyba nie ma nic. Pójdę jeszcze na drugą stronę i zobaczymy. Jak tam nic nie znajdę, to idę do domu. <laughs> Wiecie, ja też jak tak szłam tym lasem, to mówię, kuźwa, przecież wczoraj była niedziela. I ludzie wczoraj notorycznie pokazywali jakieś zdjęcia grzybów. Także wiecie, ludzie też dużo też pozbierali. Też nie ma jakoś mega ciepło. Dzisiaj to w ogóle jest tragedia. Dzisiaj jakaś mgła. I w ogóle, Boże, to ptaszki. Mówię, Boże, co to za dziwne dźwięki. <laughs> Są takie małe grzybki, które są niejadalne. No ale trudno. Dobra, ja muszę zejść, żeby się nie wywalić, muszę telefon schować i się potem odezwę, jak coś. Dobra, wychodzę z lasu. Chodziłam godzinę. Wiem, że godzina to jest nic, że jedni chodzą <laughs> o godzinami, ale no tak jak chyba mówiłam, wczoraj była niedziela, także wątpię, że coś będzie. Jedynie co znalazłam, taką żabkę, która sobie skakała i takie stworzonka. No ale jeżeli chodzi o grzyby, to nic nie mam. Tam widzę, ale tu już widać, że to są trujące jakieś grzyby. Bo jest ich mnóstwo. Jedynie to wiecie, mogą być jakieś te kurki czy coś, coś takiego. Ja się na kaniach nie znam, to kani nie zbieram. No nie zbieram grzybów, których naprawdę nie znam i no boję się, że się otruję. Znam tylko, wiecie, borowiki, jakieś tam te maślaki, wiadomo. No tam parę tych grzybów znam. No ale niestety, kozaki na przykład. No niestety, no nie ma tego, wiecie, teraz. Jeżeli bym miała jutro wolne, to bym jutro poszła, ale no niestety muszę iść do pracy. No, także idę do domu. Moja mama się ze mnie będzie śmiała, bo powiedziała, że przynajmniej nie będzie musiała gotować, bo zrobię sos grzybowy. Tak, mamusiu. Pogotujemy razem chyba. Bez sosu grzybowego. No, tragedia.
Nagrałam wam taką mini przebitkę tego lasu, tak na szybko. Matko, jaki syf. Powiem wam, że jest przepięknie, ale już tego lasu nie ma tak jak było parę lat wcześniej, niestety. Było kiedyś tyle drzew, tyle tego wszystkiego, że to szok. No, nic, idę do domu. Myślałam, że ktoś tam chodzi. No ale niestety nie. Ale słychać dzięcioła. Ja wróciłam z tych grzybów, zrobiłam obiad dla brata bardziej, ale też musiałam spróbować oczywiście. Zrobiłam taki sos śmietanowo-ziołowy z mielonym <clears throat> i do tego właśnie makaron, bo mój brat uwielbia makarony wszelkiego rodzaju. No i postanowiłam właśnie zrobić to, co widzieliście. Całkiem spoko to wyszło. I tak, i leżę i zaraz idę nagrywać dla was odcinek, tylko muszę iść zmyć makijaż, bo to musi być makijażowy w końcu film, bo na środę potrzebuję w ogóle. W końcu wyszło słoneczko. I nie wiem, czy później jeszcze nie wrócę na te grzyby. Albo tak po południu podejdę. Może coś tam będzie, może w inne miejsce podejdę. Bo powiem wam szczerze, jakoś mam niedosmak po tych grzybach, że nic nie zebrałam. Może akurat coś tam znajdę ciekawego. Kto wie, kto wie.